Cieszę się, że wygraliśmy. Gdynia, klub z Gdyni to miejsce, gdzie pracowałem przez dwa lata, gdzie zdobyłem dwa tytuły Mistrza Polski, Puchar Polski, także z dużym sentymentem wracam do tego, do tego, do tych, do tych czasów, do tego miejsca. Obecnie jestem związany z C C C Polkowice i tak naprawdę wszystko robię, żeby ten klub grał jak najlepiej. Niemniej jednak wiadomo, że jak się wraca do siebie, ponieważ mieszkam w Trójmieście, to są to takie momenty, kiedy człowiek wspomina stare czasy, ale na szczęście wszyscy byliśmy skoncentrowani na tyle dobrze i wykazaliśmy dużą dojrzałość, przegrywając sześcioma punktami w trzeciej kwarcie, że mm, zagraliśmy naprawdę dobrze w obronie, zagraliśmy konsekwentnie w ataku, Palau bardzo dobrze dyrygowała grą, Belinda Snell trafiła ważne trójki i wygraliśmy to spotkanie mimo wszystko zasłużenie i dość pewnie.
Wiedzieliśmy, że nie będzie to łatwy mecz. Spodziewałyśmy się wysokiej tutaj poprzeczki, tym bardziej, że w ostatnim czasie borykamy się z wieloma kontuzjami, ciężkimi meczami, aczkolwiek wszystko wygrywamy. Przyjeżdżając tutaj, no wiedziałyśmy, że musimy uważać na rzuty trzypunktowe. Niestety nie udało nam się tego elementu tutaj zatrzymać. Dodatkowo no, bardzo dobra gra zespołu z Gdyni przez bodajże trzy kwarty. Cieszę się, że mimo, mówię, tego zmęczenia, braków kadrowych potrafiłyśmy grać na swoim poziomie i końcówka, w końcówce to my zachowałyśmy więcej zimnej krwi i wygrałyśmy ten mecz.